Panie trenerze, na początek może pytanie, które dzisiaj nurtowało kibiców na trybunach. Dlaczego w składzie zabrakło naszego bramkarza Pierjewoszczykowa?
No ma troszeczkę zdrowotne problemy, także parę dni potrzebuje wypoczynku, ale bardzo dobrze go zastąpił drugi bramkarz, który, uważam, bronił bardzo, bardzo dobrze. Więcej mnie martwi kontuzja Jeśka, który nie dograł mecz. Tak samo będzie problemu. Zobaczymy jutro, jaka będzie diagnoza. Inaczej ja uważam, że z naszej strony to był bardzo dobrze zagrany mecz, bardzo dobry jakościowo. Wiadomo, że mamy problem z wykończeniem, zakończeniem akcji, ze strzelaniem bramek. Co bych jeszcze powiedział, że bardzo pozytywne jest, że w osłabieniu sme neotrzymali bramku. Co się tycze obrony, bramkarza, defensywnej gry, tam możemy być zadowoleni. Kolejną bramkę sme strzelili w przewadze, także przewagi tak samo oceniam bardzo pozytywnie. Tylko to zakończenie musimy poprawić, a po prostu przygotować się na następny mecz.
A czy zgodzi się pan ze stwierdzeniem, że o wyniku zadecydowała ta druga tercja, jej początek, kiedy straciliśmy dwa gole?
No tak, w przebiegu gry to tak było. Było to, chcę na to popatrzeć, bo zawsze jak padają bramki, są to błędy zawodników. Chcę na to popatrzeć, ale znowu powtarzam, mieliśmy moc, mieliśmy i jakość gry, abyśmy to obrócili. W końcówce słupek niewykorzystany, 6 na 5, tam w ostatniej sekundzie bramka, to już nie miało wpływ na wynik meczu. Także że sme grali po prostu, chcieliśmy to za wszelką cenu doprowadzić do remizu. Niestety zawsze się nie da.
Czy zgodzi się pan też, że łapiemy sporo tych kar, przez które tracimy siły na lodzie i stąd takie efekty?
Ja se nie będę wypowiadać k pracy sędziów, bo to bez sensu. Tak, to, co zagwizdał sędzia, takie same kary były na drugiej stronie niezagwizdane pod koniec meczu 6 w tej przewadze, a później 6 na 5. Tam były takie albo większe fauly bez gwizdku, bez niczego, także Lepiej nic nie gadać, ale je trzeba popatrzeć na to, jeżeli to były rażące błędy, je trzeba pisać, wysyłać filmiki no nie do związku, ale do komisji sędziowskiej, ać po prostu ocenią pracy sędziów.
Przed nami następny mecz już w piątek. Do Krakowa przyjedzie no nieobliczalna drużyna Energii Toruń. Jak musimy zagrać, żeby zwyciężyć, zgarnąć 3 punkty?
Strzeli do jedną bramku więcej. No nie, no. Wiadomo, musimy zagrać tak, jak sme grali po większość czasu tego meczu. Mówię większość, nie 60 minut. My musimy zagrać 60 minut równo. 60 minut koncentracji po prostu, a grać swoją grę, szybkie założenie ataku, przejście tercji, zakończenie, wykończenie sytuacji. To nad tym po prostu cały czas pracujemy, a będziemy pracować. A jak będziemy strzelać bramki, to będziemy i wygrywać.